Witam uprzejmie, z tej strony Rafhart. Dzisiaj będzie pytanie do Was, moi drodzy widzowie, e, modelarze początkujący, e, średnio zaawansowani, a może i nawet zaawansowani. <laughs> Co byście chcieli zobaczyć budowanego na kanale? Może jest coś takiego, co Was interesuje, może no, chcecie po prostu popatrzeć, jak ktoś inny buduje model i jak ktoś inny ma problemy straszne i później mu ten model nie wychodzi i ląduje w koszu. I wcale nie mówię tutaj, że tak się stało z tym tutaj koszmarkiem. Dobra, ale zacznę od początku. Na samym początku mojej listy, jak wejdziecie na tutaj społeczność, kanał, tutaj ta zakładka społeczność, Rafał Książek Rafhart trzeba wpisać. To jest mój kanał, tu jest społeczność i jest właśnie ankieta się pojawiła. Na pierwszym miejscu, nie sugerujcie się oczywiście miejscem, jest Draken. Draken z Hasegawy w skali jeden do siedemdziesiąt dwa. I do niego są dodatki. Tu macie dodatki, jest film na kanale w inboxach. Są dodatki, jest sam inbox samego czerwonego smoka. Strasznie się napaliłem kiedyś na ten model i teraz mówię, a kurczę, mam troszeczkę więcej czasu, bo zaginareczki już są w sklepach i teraz Rafał ma po prostu więcej czasu na modelarstwo, więc mówię, zbuduję go, ale zacząłem szukać jakichś informacji i okazuje się, że model nie jest wcale łatwy, ani nie jest jakoś tak, nie jest samoskładający się. Podobno trzeba tutaj między łączeniem kadłuba, się łączy kadłub, to po prostu trzeba wklejać kawałki e, tworzywa, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Troszeczkę mnie to przeraziło i, i ten koszmarek tutaj wrócił troszeczkę, mówię, kurczę, kolejny, kolejna wtopa, jeśli chodzi o model, ale jeśli będziecie chcieli, to podejmę się tego wyzwania. Więc tutaj jest na pierwszym miejscu, na drugim miejscu jest dokończenie siedem T P z siedem T P z I B G, tutaj dotarliśmy do siódemki. Aktom na swoim kanale zrobił cały, więc podejrzewam, że ci, ci ludzie, którzy już zaczęli, to już skończyli ten model, ale jakby ktoś odłożył ten model na później albo miał w planach budowę, nie wiem, wersji dwuwieżowej, która jest bardzo podobna, to e, mogę też dokończyć ten model. Generalnie kończenie modeli nie jest w moim stylu. <laughs> Ale słuchajcie, jeżeli wy, wypadnie tak, że mam dokończyć, no to dokończę. Flak czterdzieści z Model Collecta. Tak, to jest też coś, co zacząłem. Właściwie zacząłem dwa modele. Tutaj ten dziwoląg taki, który wygląda jak jakaś maszyna krocząca. Mam tutaj zwykłą wersję, która istniała, która po prostu na, to jest podstawa H, w kształcie literki H i to jest Flak czterdzieści typowy, który został przeze mnie kupiony i później okazał się, że w środku jest troszeczkę zbyt mało, żeby to fajnie wyglądało i opracowałem do tego blaszki. Blaszki są też wydane i tak w sumie, jak to mówią, szewc bez butów chodzi, więc nie skończyłem jeszcze w pełni, czyli nie, nie pomalowałem, nie zbudowałem całego, bo do blaszek tutaj potrzebowałem zdjęcia, więc to, to wszystko jeszcze jest niepomalowane, niezłożone, więc gdybyście chcieli, to też mogę jeden z tych modeli, albo ten, albo ten, albo ten, to po prostu dokończyć. Więc to jest opcja numer trzy, to jest opcja numer trzy, Flak czterdzieści w jeden siedemdziesiąt dwa. I teraz opcje, które, które najbardziej mnie martwią, ale wiem, że tutaj część osób będzie chciała, Draken mnie nie interesuje, siedem T P mnie nie interesuje, Flak mnie też nie interesuje, ale gdybyś kupił coś z drugiej wojny światowej w siedem dwójce i zbudował to, to tak, to by mnie interesowało. <laughs> A jeszcze jest taka opcja kup coś nowego, samochód pancerny jeden trzydzieści pięć. I teraz tak, te pierwsze trzy opcje są znane, to wiadomo co, co, co tutaj Rafał będzie wyczyniał, ale w opcji czwartej i piątej będą dodatkowe pytania. Startujemy dzisiaj, jest godzina około dziewiętnastej, więc za tydzień we wtorek kończę ankietę i jeśli coś tutaj z tych pierwszych, no to wiadomo, ale jeśli czwórka i piątka będzie by wygrała, to będą po prostu dodatkowe pytania, bo to może, może nie będzie konkretny model, ale na przykład państwo. Państwo, które na przykład brało udział w drugiej wojnie światowej, żeby po prostu na przykład samolot jeden siedemdziesiąt dwa wyjdzie Polska, no to z Polski będę musiał coś zbudować, tak? To będzie kolejna, kolejna jak gdyby ankieta, bo ja też jestem czasami niezdecydowany, więc tutaj liczę na waszą pomoc. I tak jak powiedziałem, początkujący modelarze, jeżeli coś was interesuje i tak dalej, no to tutaj macie trzy pierwsze i plus tutaj te dwie opcje, żeby zobaczyć, pokazać wam, jak można budować modele i jakie są problemy przy budowaniu, bo tutaj przewiduję dużo problemów, jak to zazwyczaj u mnie bywa. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mam jeszcze pewną niespodziankę, konkurs, ale to muszę się, muszę się zebrać i tak naprawdę myślę, że tu nie będzie jeden model do wygrania w tym konkursie. Być może będzie tak, że będzie model rozlosowany wśród osób, które wezmą udział w ankiecie. Tak, to jest bardzo dobry pomysł. Więc jeżeli dotarłeś do tego miejsca w tym filmie, to wiesz już, że jest konkurs. Tajemniczy konkurs z modelem dwuwieżowym siedem T P od firmy I B G. Więc możesz go wygrać. Bierzesz udział, bierzesz udział w ankiecie, a ja wśród tych osób, które wezmą udział w ankiecie, I skomentują. Tak, musisz to jeszcze skomentować, uzasadnić. Trzeba tak, to nie będzie łatwy konkurs, to będzie bardzo trudny i skomplikowany konkurs. Trzeba to jeszcze uzasadnić. <laughs> Którą opcję wybierasz i musisz to uzasadnić. Jak to uzasadnisz i tutaj ja to po prostu rozlosuję, wtedy możesz otrzymać dwuwieżowy siedem T P od I B G w skali jeden do trzydziestu pięciu. Życzę Wam um, stosunkowo udanego e, wieczoru wtorkowego i do zobaczenia w następnym filmie.